Pora na vantour naszego domu na kółkach. Na początek obracane fotele i rozkładany stolik. Mamy ogromną szafę, gdzie trzymamy rzeczy, których codziennie nie używamy. Tutaj szafka na leki i ubrania sportowe. Nade mną okno dachowe. Pod siedzeniem nawet Bernie ma swój kąt. Tutaj mamy zlew. Jak w każdej polskiej rodzinie, pod zlewem mamy śmietnik. A nad nim szafka na nasze zapasy. Nad drzwiami mamy panel sterowania. Kuchnia, kuchenka gazowa i lodówka. Blat bukowy, a w nim taki bajer. Listwa magnetyczna. Zdecydowaliśmy się na mnóstwo szuflad. Sztućce, naczynia, owoce i warzywa, elektronika, przyprawy, patelnie i garnki. A nad kuchnią szafki na ubrania. Jedna z lepszych decyzji to szafa na wieszane rzeczy. W niej trzymamy też kosmetyki. Pod nią szafka na rzeczy Berniego. Naprzeciwko toaleta, a na jej drzwiach lustro. Na szufladzie wyjeżdża toaleta, obok szuflada na trociny. W jej schowaniu mamy ogromny prysznic, suszarka na ubrania i wieszak na ręczniki i kosmetyki. Zapraszam do sypialni. Oczywiście kolejne szafki na ubrania. Nad łóżkiem mamy wentylator, szafka na gadżety i lampki nocne. Łóżko ma wymiary sto czterdzieści na sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry, a pod nim jest wielki bagażnik. Budowa tego cudeńka zajęła nam zaledwie trzy miesiące.